Walczył dzielnie, zginął marnie. As niemieckich odrzutowców Kurt Welter w czasie wojny odniósł 63 zwycięstwa, z czego aż 25 pilotując najnowocześniejsze odrzutowe Messerschmitty Me-262. Welter okazał się niezwykle drapieżnym pilotem w trakcie nocnych misji Wilde Sau, dzikich świń, latając w Nachtjagdgeschwader 11, nocnym pułku myśliwskim. Jego umiejętności zostały szybko zauważone, tak powstał specjalny oddział Sonderkommando Welter, którego zadaniem było przechwytywać bombowce Mosquito w rejonie Berlina. Po dostaniu się do brytyjskiej niewoli był skrupulatnie przesłuchiwany na temat taktyki działania nocnych odrzutowców. W połowie 1945 roku został zwolniony. 7 marca 1949 roku na jego samochód stojący przed przejazdem kolejowo-drogowym posypały się źle załadowane kłody, które spadły z przejeżdżającego pociągu. Kurt Welter zginął na miejscu. Do dziś dzierży miano największego asa odrzutowców w historii lotnictwa z 25 zestrzeleniami na koncie. Tank Hunter, obserwuj po więcej wojennych historii.